Cześć, jak się macie, tutaj PLKD Damian, witam was w kolejnym odcinku Ultimate Teama. Normalnym, żeby nie było. Słuchajcie, tak myślę nad zespołem i jednak robię kolejne zmiany. Zaraz sobie dzisiaj odpocznę i wiecie co? Sprzedawałem na przykład Chikałego i chyba troszeczkę udało mi się pohandlować. Troszeczkę, tylko troszeczkę. Loris się sprzedał, może wygrałem jakiegoś na aukcji. Niestety się nie udało, więc jestem tylko ciekaw, czy dostanę takiego piłkarza jak Toure. Ponieważ nie ukrywam, że bardzo chciałbym go mieć fuck! W swoim zespole. Jest! Udało się za 40 tysięcy Yaya Toure kupiony. Uff! Ach, nagle zaczęli go ludzie wystawiać, no i nadszedł czas na... O tak! Prawdziwego defensora. Żegnaj Fer, witaj Toure. O la la, myślałem, że go nie znajdę, nie? Ale jednak udało się. Smutne, że tyle muszę się denerwować, by zdobyć piłkarza do zespołu. Bundes. Aubameyang oraz Lewandowski. Ładny zespół. Toure pięknie tutaj przerwał akcję. Może jakaś kontra. Van Persie wychodzi na pozycję, no i niestety to jest ten minus. To on będzie tym rozgrywającym napastnikiem, że tak to nazwę. Lewandowski na czystej pozycji. Robert raczej tego nie zmarnuje. <laughs> Haha, jednak zmarnował. Panie i panowie, Lewandowski marnuje. To nie była setka, to nawet dwusetka nie była, to był po prostu litry. Ulala. Aguero, no pozycja. Kurde, już szła piłka do Depaya. Walker, przepiękne podanie Aguero. No cholera. No, takie zagrania się mogą podobać. I Van Persie nie zmarnował 1-0, świetnie. Jedyne 43 minuty po rozpoczęciu spotkania. Robin Van Persie daje pierwszego gola. Jeny. Ta temperatura mnie dobija, ale jakoś jestem w stanie myśleć. Zobaczmy. Adel Taarabt. Przepiękne podanie, Neuer bez szans. No i widzę, że Van Persie się odblokował. Oj, Cuadrado, to było łatwe. I rzut karny! <laughs> No okej, Neuer. Nie wiem, co miała znaczyć ta interwencja. Ciężka pierwsza połowa, nie będę kłamał. Jeden strzał, ale chociaż mam 100% skuteczność. Van Persie, ulala, Neuer broni, ale to było naprawdę świetne. A wiemy, że Van Persie w takich chwilach potrafi zaskoczyć. Cahill, szybkie No ja pitole, Taarabt.
Poprzeczka! Potężna główka od reprezentanta Gabonu. Jednak może będzie jakaś kontra. Ale jest jeszcze okazja. Depay. Nadchodzi jego klasyczny rajd. Bum, bum, bum. Przejście. Kilku ich się tutaj czai. Jest świetna piłka Aguero. No i po raz kolejny Argentyńczyk wszystko schrzanił. Co z nim jest, no? Aguero! Twoja okazja! Aguero! Nie trafia Van Persie nad poprzeczką. Dlaczego? Wszystko przeciwko mnie. De Bruyne? Nie! Jezu, nie! Nie mam słów, pewnie! Ograł mnie jak dzieciaka. No, co ja mogłem zrobić? No, nic mi nie wyszło. No to Aubameyang może na 2-1, to będzie sprawiedliwy rezultat. Dokładnie. Chyba że Van Persie odpowie, nie wierzę! Van Persie 2-2, to jest sprawiedliwy rezultat, dziękuję bardzo. No, poddałem się. Serio, jak zobaczyłem słupek, ja już wiedziałem, że EA po prostu pokazuje mi środkowy palec, ale no nie tym razem. Ten środkowy palec zamienił się w kciuka w górę. Hehehehehe. No, chyba ktoś tu 3 punktów nie dostanie. No i koniec meczu. Ten doliczony czas właściwie nie był potrzebny, co z tego, że mój rywal zdobył gola. Miał przez chwilę 3 punkty, dokładnie przez jakieś 20 sekund, może i mniej. Robin van Persie bohaterem tego spotkania, Aguero naprawdę mnie zawiódł, no bo wiecie co, na początku jak go używałem, pierwsze 15 spotkań, on mi prawie 30 goli zdobył, a teraz to on nie potrafi. On nie wie. Van Persie wraca do zespołu, dewastuje. Taarabt, nie. Ja, znaczy jeszcze będę go używał, bo po prostu czasami ma swoje przebłyski. Zagra dobrze, zagra źle. No teraz walczę o utrzymanie, ale spokojnie. Wszystko pod kontrolą, dam radę. Ja idę obejrzeć mecz Manchester United z Tottenhamem i czas nagrać kolejną część tego filmu. Mój ostatni bilans nie jest jakiś dobry, 2 porażki, 1 remis, jednak teraz idę obejrzeć sobie mecz Manchester United z Tottenhamem, a później wracam do nagrywania. Dziękuję, no i do zobaczenia za sekundę. Pierwszy mecz był dziwny. Końcówka wymarzona, ale teraz to ja wam powiem, że troszeczkę się boję. Kane jest niebezpieczny. O Bale'u nawet nic nie mówię. Świetnie Cuadrado pozbywa się jednego z obrońców, pozbył się kolejnego, nie postanowił podać do partnera, on sam biegnie w stronę pola karnego. Jeszcze jedno przejście! Podanie spalony! Schürrle, tak jak myślałem, Bale! Ale szczupaczek, 1-0. Moreno, tłumacz mi się, dlaczego nie kryłeś Walijczyka. No, zdecydowanie Hiszpan powinien się nim zająć, jednak, no, naprawdę piękna bramka.
Van Persie wykorzystuje swoje tempo, nie wierzę, że to mówię. Robin Van Persie technicznie, no w poprzeczkę! Ile można? Memphis! Dośrodkowanie! Zaratę nie trafia! No po prostu nie wierzę, był niekryty, no dlaczego uderzasz główką? Czemu ci piłkarze nie chcą w ogóle mi uderzać na przykład z nożyc? Van Nistelrooy to inaczej nie chciał uderzać, a tutaj to... 2-0. Mówiłem, Harry Kane. Niebezpieczny piłkarz. Depay, jest okazja, ależ wykończenie 2-1. Memphis daje nadzieję na remis, a może i nawet na zwycięstwo. Właśnie dlatego potrzebowałem go w tym zespole. Tempo, siła i niesamowite strzały. Goalkeeper bez szans. Genialna piłka. Aguero musi to wykończyć. Nie mam słów. Beznadziejna pierwsza połowa, zrobi coś dziwnego. No. Przepiękne zagranie Kun Aguero. Sam na sam i to jest bramka 2-2. Wykorzystuję to, czego nienawidzę. Jednak nie mogę mieć litości. Mam zachowywać zimną krew, to w tym momencie zrobiłem. Casillas pokonany po raz drugi. Mecz rozpoczyna się od początku. Toure popisał się fantastycznym podaniem i no, jako środkowy pomocnik ofensywny. To jest ciekawy eksperyment, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Vidal w polu karnym, czy będziemy mieli trzeciego gola? Tak, to jest bramka! 3-2, ale to, w jaki sposób Iker został teraz pokonany, to jest ośmieszające. Ta piłka nie leciała z zawrotną prędkością, obejrzyjmy powtórkę. Arturo w polu karnym, strzał wślizgiem. Iker powinien to obronić, ale nie narzekam. O Jezu, co jest z tymi wyrzutami De Gei? Tak, jeszcze podajemy Kane'owi i nie ma bramki, świetnie. Kontra? Touré, Van Persie. Ależ wymiana podań, jeszcze jedno, Robin ma okazję do zdobycia gola, Van Persie w polu karnym. Co on zrobił? Co wy teraz robicie? Pięknie zdobyliśmy 3 gole, to był spalony. To był spalony, no psia kość. Aguero, ulala, ależ bramka 4-3! Błyskawiczna odpowiedź, Argentyńczyk zdobywa dla mnie pierwszego longshota, ponieważ uwierzcie, 30 plus bramek, wszystkie z pola karnego teraz wykorzystane Iker Casillas na bramce bez żadnych, no, oporów, że tak powiem. Przepiękny gol, zobaczmy, podanie od Vidala, Aguero na spokojnie, w samo okienko, FIFA 15.
Tak przypuszczałem Touré, on nie marnuje takich momentów, a jednak zmarnował, co z tego, że został bezpardonowo zaatakowany przez obrońców. Teraz Aguero, piękne przyjęcie na klatkę. I teraz mój Touré. No i co, taki Fernandinho miał mu odebrać piłkę? Nie, to jest Touré jeszcze przy piłce. Podanie do Cuadrado. No i Cuadrado spieprzył. Sędzia gwizdże po raz ostatni, to już był doliczony czas gry. Mam wrażenie, że dopiero plus 5 pojawiło się na ekranie, ale wynoszę z tego stadionu 3 punkty. Właściwie wystarczyłby mi jeden, jednak podziękowania dla Aguero za tego fantastycznego gola, który pozwala mi utrzymać się w lidze. Żałuję, że nie zdobyłem hat-tricka, ale no niestety nie można mieć wszystkiego. Więc jak widzicie, tym razem Sergio pokazał swój przebłysk geniuszu, doceniam to, ale Bale, kurczę, na tego piłkarza trafić to jest masakra, ja się go po prostu boję. Ale powiem wam, że Yaya Touré jako SPO to jest też ciekawa opcja. Okej, mam utrzymanie, no i co? Trzeba walczyć o awans. Na spokojnie teraz zaczynamy od zera. Pięknie przejdę przez ligę drugą, później dojdę do pierwszej i kończymy przygodę z Fifą. Teraz jeszcze wystarczy, że trafi Ronaldo w paczce i jestem zadowolony. Nie no, Touré też może być, ale nie ten. Dobra, na dzisiaj jest to tyle. Dziękuję za oglądanie. Przepraszam, że dwa mecze jednak, no śpieszy mi się i zaraz właściwie spadam z domu, więc pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.